Hejka, witam w kolejnym filmie rozpoczynającym tegoroczny sezon letni w Tatrach. Sezon letni, choć obecnie mamy dość specyficzne warunki. W ostatnich dniach spadło trochę śniegu, były dość niskie temperatury i szczególnie na północnych wystawach wyższe partie Tatr są lekko przypruszone śniegiem. Znajduję się właśnie w Dolinie Wąskiej. Sezon zimowy zakończyłem wejściem na Jarząbczy Wierch, który jest ostatnim lub też pierwszym szczytem, w zależności od tego, od której strony idziemy, grani zwanej Otargańce, która jest celem dzisiejszej wędrówki. Wstępnie zakładamy wejście na Jakubinę, która leży tuż obok Jarząbczego Wierchu. Mierzy dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Jest najwyższym szczytem tej grani, no i jest to drugi co do wysokości w ogóle szczyt Tatr Zachodnich, inaczej zwany Raczkową Czubą. Istnieje możliwość, że na Jakubinie stwierdzimy, że przejdziemy sobie jeszcze na ten Jarząbczy Wierch. Jest to już bardzo krótki odcinek i wtedy z Jarząbczego Wierchu przez niską przełęcz oraz Dolinę Jamnicką zejdziemy sobie na dół i będziemy mieli taką pętelkę. Ale to zobaczymy wyżej. Grań Otargańców, jak i cały pobliski rejon jest bardzo dzikim i odludnym zakątkiem Tatr Zachodnich, a takowe miejsca, jak wiecie, lubię najbardziej. Wznosi się ponad dolinami Jamnicką oraz Raczkową. W Tatrach Wysokich sporo już takich dzikich i odludnych miejsc odwiedziłem. Natomiast jeśli chodzi o Tatry Zachodnie, no to mam spore braki, które właśnie zaczynam nadrabiać. I myślę, że w ogóle w tym sezonie letnim trochę się po takich miejscach pokręcę. W grani Otargańców możemy wyróżnić kilka bardziej znaczących punktów. Pierwszym z nich jest wierzchołek Osterdoka, który mierzy tysiąc siedemset czternaście metrów nad poziomem morza. Następnie mamy Niżnią i Pośrednią Magurę, potem Rysią Przełęcz, Wyżnią Magurę, Jakubińską Przełęcz oraz Jakubinę. I za Jakubiną mamy jeszcze nienazwaną przełęcz, która oddziela ją od Jarząbczego Wierchu, na którym grań Otargańców się kończy lub też zaczyna. Pierwszy etap trasy to przejście dość krótkiej Doliny Wąskiej wzdłuż Raczkowego Potoku na polanę zwaną Niżnia Łąka. Na polanie będziemy mieć rozgałęzienie szlaków, jeden prowadzący do Doliny Jamnickiej, drugi właśnie na Otargańce, a trzeci do Doliny Raczkowej. Jeśli chodzi o ten świeży śnieg, który spadł, to w ekwipunku mam raczki, natomiast grań jest na południowej wystawie, więc tam ten śnieg bardzo szybko schodzi. Zresztą widzieliście tej zimy, jak wyglądały południowe wystawy. Także możliwe, że w ogóle nie będzie konieczności zakładania tych raczków, ale w razie czego są.
Na Raczkowym Potoku mamy taką zaporę i ten potok w sumie taki całkiem konkretny. Tutaj to wygląda wręcz jak jakaś rzeka bardziej, a nie górski potok. No to dotarliśmy do rozstaja szlaków. Tutaj odbijamy w szlak zielony, który będzie prowadził przez grań Otargańców. Ten pierwszy etap podejścia na Osterdok z początku nie będzie za ciekawy, jak to zawsze bywa w tych niższych partiach. Po prostu droga przez las. Natomiast jak już wyjdziemy na grań, to naprawdę zacznie być widokowo. Dosłownie kawałeczek za tym pierwszym rozstajem mamy wspomnianą przeze mnie wcześniej polanę, zwaną Niżnią Łąką. Wcześniej mieliśmy odbicie do Doliny Jamnickiej, natomiast tutaj szlak rozgałęzia się na grań Otargańców oraz w stronę Doliny Raczkowej, którą można się dostać na przykład na Bystrą lub Kończysty Wierch, czyli też w sumie starorobociański, nie? No z tej polany to naprawdę ruszyliśmy ostro w górę. Szybko tutaj nabieramy wysokości, ale to super, bo im szybciej wyjdziemy na grań, gdzie będzie już widokowo, to tym lepiej. No i nabieramy dalej wysokości. Raz sobie wędrujemy po stronie Doliny Jamnickiej, teraz akurat po stronie Doliny Raczkowej, której początek tutaj widzicie w dole, a tu na wprost Dolina Wąska, której przejście było pierwszym etapem dzisiejszej wędrówki.
Grań, którą tutaj widzimy po stronie Doliny Raczkowej, prowadzi na wierzchołek Bystrej. Natomiast tą granią, czyli granią południowo-zachodnią, szlak nie biegnie, biegnie natomiast granią południowo-wschodnią Bystrej, czyli oczywiście najwyższego szczytu Tatr Zachodnich. Samą Dolinę Raczkową też bym chciał kiedyś odwiedzić. Szlak biegnie tam pod zbocza Starorobociańskiego Wierchu, gdzie rozgałęzia się i można wejść albo na Kończysty Wierch, albo na Siwy Zwornik, albo na Bystry Karb, czyli przełęcz, w której już bezpośrednio atakujemy wierzchołek Błyszcza lub Bystrej, a raczej i tego, i tego zazwyczaj. A szczyt, który widzimy tam na ostatnim planie, to Niżnia Bystra, mierząca dwa tysiące sto sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Na obecną chwilę nic szczególnego się na tym szlaku nie dzieje. Typowa tatrzańska ścieżka w niższych partiach. No może jedynie to, co wyróżnia to miejsce, to ogromna ilość połamanych drzew. Praktycznie gdzie się człowiek nie obróci, to takie drzewa mamy. No to wchodzimy w piętro kosodrzewin na pierwszy wierzchołek w grani otargańców, czyli Osterdok. Zostało nam jeszcze jakieś sto pięćdziesiąt metrów do szczytu. I już powoli wychodzimy na grań. Zaczynają nam się odsłaniać widoki. Tam w tle, za wcześniej wspomnianym przeze mnie wierzchołkiem Niżniej Bystrej, widzimy Bystrą, czyli najwyższy szczyt Tatr Zachodnich. A z drugiej strony mamy masyw Barańca oraz po prawej od niego Smrek. Natomiast tam w dole wylot wąskiej doliny. Tam rozpoczęliśmy dzisiejszą trasę.
No to docieram na Osterdok. Wydaje mi się, że jestem na tym niższym wierzchołku teraz, a ten najwyższy jest tuż przede mną. Natomiast tam mamy sporo kosówek i nie wiem, czy będzie tyle widać co stąd, bo tu mamy dość odsłonięty teren. W oddali pokazały nam się rohacze. Z lewej strony płaczliwy rohacz, z prawej ostry rohacz. Natomiast tam na ostatnim planie charakterystyczna sylwetka Starorobociańskiego Wierchu, a następnie grań w stronę Błyszcza oraz Bystrej. Zawsze jak widzę te góry z nowej perspektywy, to mam taki wewnętrzny zaciesz. A przed nami teraz podejście na Niżnią Magurę, którą widzimy centralnie na wprost. I po jej zdobyciu, myślę, zacznie się najciekawszy odcinek trasy, czyli przejście poprzez pośrednią, następnie Wyżnią Magurę na szczyt Jakubiny. Inaczej oczywiście Raczkowej Czuby. Tu mieliśmy takie pierwsze skałkowe fragmenty, a z tego co czytałem, dalej ma być ich trochę więcej. Oczywiście nie są to jakieś trudności techniczne, natomiast myślę, że fajnie urozmaicają całą trasę. Dobrze, że coś tam powiedziałem na tym niższym wierzchołku Osterdoka, bo okazało się w ogóle, że szlak ten najwyższy wierzchołek omija.
No to mamy Niżnią Magurę. Tak naprawdę wyższy jej wierzchołek to tutaj znowu mamy na wprost, ale podobnie jak to było na Osterdoku, szlak ten wierzchołek trawersuje. Przed nami widok na dalszą część grani, która naprawdę wygląda świetnie. Na wprost mamy pośrednią Magurę, na którą teraz będziemy musieli wejść. Następnie po prawej stronie mamy Wyżnią Magurę, a na samym końcu, gdzie widać taki wyraźny płat śniegu, Jakubina, czyli główny cel dzisiejszej wędrówki. Natomiast w dole mamy Dolinę Jamnicką, którą możliwe, że będziemy wracać, bo ten wariant z przejściem jeszcze na Jarząbczy Wierch i powrót inną trasą wydaje się ciekawszy. Te krajobrazy tutaj w kierunku Starorobociańskiego Wierchu, Bystrej, no urzekające. Najbardziej się jaram dzisiaj tym widokiem na Starorobociański. Super go naprawdę stąd widać. Przed nami już wierzchołek pośredniej Magury, który z tej perspektywy wygląda bardzo fajnie. Ten jej kształt jest taki ciekawy, oryginalny. A na lewo pokazały się kolejne szczyty Tatr Zachodnich, Wołowiec oraz Łopata. Teraz mamy bardzo malowniczy odcinek grani. Trochę takie góra, dół, góra, dół, ale te podejścia na szczęście są króciutkie. Na Wyżnią Magurę, a następnie już Jakubinę, z której prawdopodobnie jeszcze będziemy schodzić na Jarząbczy Wierch. Natomiast podejście w drugą stronę, czyli od Niskiej Przełęczy na Jarząbczy Wierch, możecie zobaczyć w moim poprzednim filmie, gdzie przechodziłem zimą z Wołowca. Nie wspomniałem jeszcze o tym, że między Starorobociańskim Wierchem a Bystrą w tle mamy czerwone wierchy, a konkretnie to widać tą końcówkę podejścia na Ciemniak i lekko przyprószoną śniegiem Krzesanicę. A teraz przed nami najpiękniejszy etap całej trasy.
Myślę, że bez naciągania mogę tutaj powiedzieć, że ta grań to jedno z piękniejszych miejsc w Tatrach Zachodnich, jakie odwiedzałem. Szczególnie ta jej górna część. No bo wiadomo, podejście na Osterdok to jakby w tą ocenę się nie wlicza, ale ta sama grań już od Niżnej Magury naprawdę świetna. Chwilami mamy takie fragmenty, że jest trochę skałek, ale raczej takich trudności technicznych na tej grani nie ma. Po prostu czasem oprócz nóg mogą też iść w ruch ręce. Tam w oddali pokazał nam się też fragment Tatr Wysokich. Świetnie widać sylwetkę Krywania. No to Wyżnia Magura zdobyta. Za mną już Raczkowa Czuba. Teraz mamy jeszcze łagodne zejście w dół na Jakubińską Przełęcz i ostatnie podejście w kierunku szczytu. Świetnie wygląda stąd pośrednia Magura, z której sobie tutaj przyszliśmy. Powiem wam, że ta trasa, mimo że nie jest jakby długa odległościowo, bo to jest jakieś na Jakubinę od startu około ośmiu kilometrów, to mamy tysiąc czterysta metrów przewyższenia i czuć te tysiąc czterysta metrów przewyższenia. Szczególnie, że teraz była lekka przerwa z łażeniem po górach, a wycieczki kursowe, które mamy, to na razie są po reglach, no więc to jest trochę inna kategoria łażenia.
Tu na wprost widzimy Jarząbczy Wierch, tam kończy się Grań Otargańców. Widzimy tutaj bardzo dobrze też to charakterystyczne trzystumetrowe podejście, które akurat dzisiaj będziemy pokonywać w dół. Także w ostatnim filmie było do góry, a dzisiaj na odwrót. Zejdziemy sobie nim na niską przełęcz, a następnie Doliną Jamnicką wrócimy z powrotem na parking pod wylotem Doliny Wąskiej. Pięknie teraz widać całą tą grań, którą przebyliśmy, te wszystkie wypiętrzenia. Mamy tu widoczne wszystkie trzy góry. Zdecydowanie najlepiej wygląda pośrednia, bo i niżnia, i wyżnia, no to nic szczególnego. Natomiast pośrednia wygląda kapitalnie. No to Raczkowa Czuba zdobyta, drugi co do wysokości szczyt Tatr Zachodnich o słowackiej nazwie Jakubina. Dzisiaj tak mieszałem w sumie te nazwy. Raz mówiłem tak, raz mówiłem tak. Myślę, że warto znać obie. Jestem tutaj trzeci raz w życiu, ale dzisiejszą trasę uważam za zdecydowanie najciekawszą, jeśli chodzi o dostanie się tutaj. Trasa niezwykle widokowa, malownicza, szczególnie po wyjściu już na Niżnią Magurę. Jeśli chodzi o widoki, to zdecydowanie najbardziej rzucał mi się dzisiaj w oczy Starorobociański Wierch. Z samego szczytu też wygląda ciekawie, natomiast na poprzednich odcinkach grani podobał mi się bardziej, bo świetnie było widać te zbocza opadające do Doliny Raczkowej. Generalnie myślę, że Grań Otargańców to jedno z piękniejszych miejsc, jakie odwiedziłem w Tatrach Zachodnich, a dodając do tego, że ten szlak jest bardzo mało popularny, jest odludny, dzisiaj przez całą trasę nie spotkaliśmy tu nikogo, to naprawdę myślę, że jak chodzi o Tatry Zachodnie, to ląduje w top trzy. Ciężko mi sobie tak to teraz wszystko w głowie porównać, ale naprawdę ta grań zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Trochę szczytów już Wam po drodze opisywałem, ale teraz czas na generalną panoramę z wierzchołka Jakubiny. W dole mamy Jarząbczy Wierch, na którym jeszcze dzisiaj będziemy.
Następnie Wołowiec. Na prawo od Wołowca widać Rakoń, a tam już bardziej na prawo w oddali widać Osobitą. Na lewo od Wołowca mamy natomiast dalszą część głównej grani Tatr Zachodnich, Rohacze, które teraz widzicie na wprost, w sumie lepiej było widać z wcześniejszej części trasy. Teraz są troszkę w cieniu spalonej. Na lewo od Rohaczy natomiast bardzo wyraźnie widać Banikow, a na prawo od niego Pachoł. Za Pachołem mamy natomiast wcześniej wspomnianą przeze mnie Spaloną, następnie Salatyn oraz Brestową. Tutaj natomiast mamy masyw Barańca oraz na prawo od jego wierzchołka Smrek. Po drugiej stronie tutaj w dole mamy Kończysty Wierch. Za nim świetnie widać masyw Kominiarskiego Wierchu, a na prawo od Kończystego Starorobociański Wierch, za którego wystają jeszcze wierzchołki Czerwonych Wierchów, dokładnie to Ciemniaka oraz Krzesanicy. Na prawo od Starorobociańskiego Wierchu na ostatnich planach widać ośnieżone Tatry Wysokie. Pięknie widać teraz oświetloną słońcem Świnicę, na lewo od niej Granaty, natomiast na prawo Kozi Wierch. Na bliższych planach szczyty Tatr Zachodnich, Kamienista oraz Smreczyński Wierch, a teraz na wprost najwyższy szczyt Tatr Zachodnich, czyli Bystra, za którą widać Tatry Wysokie. Część szczytów jest w chmurach, przebija się przez chmury wierzchołek Mięguszowieckiego Szczytu Wielkiego i na prawo od niego wyraźnie widać jeszcze Wysoką. Natomiast na prawo od wierzchołka Bystrej mamy Narodową Górę Słowaków, czyli Krywań. Ostatnio z Jarząbczego Wierchu nie zobaczyłem nic, no to dzisiaj sąsiadująca z nim Raczkowa Czuba się zreflektowała. Bardzo ciekawy jest ten kontrast, że te Tatry Wysokie są tak fajnie przypruszone śniegiem. Natomiast po drugiej stronie mamy piękny widok na Tatry Zachodnie, w takich warunkach już późno wiosennych, gdzie miejscami zalegają jeszcze płaty śniegu, ale generalnie to warunki już są letnie. Na Jakubinie była kiedyś w ogóle tabliczka szczytowa i to taka bardzo fajna tabliczka szczytowa. Niestety zniknęła. Trzeba powoli lecieć, bo robi się już naprawdę późno, a będziemy schodzić jedną z najdzikszych tatrzańskich dolin, czyli Doliną Jamnicką. Myślę, że podobnie jak tutaj nie spotkaliśmy nikogo, no to jeszcze teraz o takiej porze w takiej dolinie ta szansa na niespotkanie człowieka jest jeszcze większa. No, dużo większa na spotkanie niedźwiedzia, ale no nie wywołuje niedźwiedzia z lasu, z Doliny Jamnickiej. Teraz schodzę na Jarząbczy Wierch, z tego nagram wam jeszcze kilka ujęć. Sezon zimowy skończył się filmem z wejścia na Jarząbczy Wierch, także film rozpoczynający sezon letni również skończy się na Jarząbczym Wierchu.
Schodzę sobie teraz na przełęcz między Jarząbczym Wierchem a Jakubiną, która o dziwo nie ma nazwy, a powinna w sumie mieć nazwę. No, tu miejscami ślisko, trzeba uważać. Raczku już nie będę zakładał w sumie, bo tego śniegu tu jakoś super dużo nie ma. No, ale trzeba te kroki stawiać na pewno ostrożniej niż wcześniej. Tutaj już mamy północną wystawę i ten śnieg jest bardziej zlodowaciały. A w dole mamy Dolinę Jamnicką, którą będziemy schodzić. I to jeszcze po ciemku, a ta dolina jest naprawdę dość dzika. Na dodatek w ogóle nigdy jeszcze nią nie szedłem, więc no, będzie przygoda. No to ostatnie kilkadziesiąt metrów podejścia dzisiejszego dnia, czyli podejście z nienazwanej przełęczy na Jarząbczy Wierch. No to Jarząbczy Wierch zdobyty. Tutaj kończy się grań otargańców, choć tak dokładnie to kończy się jeszcze parędziesiąt metrów niżej, bo na granicy polsko-słowackiej, którą widać tam, mamy tam tabliczkę szczytową oraz słupek graniczny. Wspominałem też w ostatnim filmie, że tak naprawdę właściwy wierzchołek Jarząbczego Wierchu znajduje się już na Słowacji i od tej tabliczki szczytowej trzeba jeszcze kawałek podejść. Panorama z Jarząbczego Wierchu jest w sumie bardzo podobna jak ta z Jakubiny. Natomiast różnica jest choćby taka, że widać z niego Jakubinę, która prezentuje się naprawdę świetnie, a na dodatek mamy jeszcze bardzo ciekawą scenerię, bo zbocze po lewej jest pokryte śniegiem, a na prawo tego śniegu nie ma, więc naprawdę świetny kontrast. Także witam Was jeszcze raz w sezonie letnim, a zarazem żegnam się z Wami ze szczytu Jarząbczego Wierchu. W sumie już drugi raz z rzędu. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się, cześć!